Cześć, witajcie na kanale net. O, dzisiaj pokażę Wam Mercedesa Citaro pierwszej wersji. Tutaj mamy skrzynię biegów D do przodu, N na luzie i R do tyłu. Tu mamy po kolei przyciski do otwierania drzwi po kolei. Możemy sobie otworzyć pierwsze, drugie i trzecie. I tu mamy blokadę połówek, czyli zamkniemy sobie teraz drzwi po kolei, ponieważ tym przyciskiem do otwierania wszystkich drzwi nie uda nam się zamknąć wszystkich, tylko trzeba je po kolei zamykać, więc sobie zamkniemy. Patrzymy się oczywiście w lusterko, czy nikt nie wsiada. I teraz możemy sobie tutaj zwolnić połówkę, otworzymy te pierwsze drzwi i mamy dwa skrzydła nam się otworzyły. Teraz sobie zamkniemy i zablokujemy drugą połówkę. I otworzymy. I otworzyły nam się tylko te. No i zamkniemy. Tu mamy przyklęk, który teraz nam nie działa, bo mamy niskie ciśnienie powietrza. Otworzymy sobie. <coughs> I teraz wam właśnie to pokażę. Chciałem zamknąć tym przyciskiem do zamykania wszystkich drzwi, ale się nie uda, bo po prostu no trzeba zamknąć je tutaj w tym Mercedesie po kolei i patrzymy do lusterka. Tu mamy hamulec przystankowy. Włączamy go sobie, jak mamy no, przystanek na górce, nie wiem. Tutaj mamy przełączanie funkcji komputera, które chyba też teraz nie działa. No, nie działa. Tu mamy właśnie tą kontrolkę. No i co? Coś jeszcze tutaj mamy mikrofon, który się włącza w ten sposób. Coś jeszcze tutaj. Tu mamy awaryjne. To jest chyba poziomowanie wozu.
Tak, możesz go podnieść do góry albo na dół.
Mogę spróbować?
Teraz nie wiem, czy to będzie działać, bo to ciśnienie powietrza mamy niskie.
Okej, to jest chyba, nie wiem, to jest chyba dopalanie.
To jest wyłącznik kontrolki, która powoduje brak poślizgu, tak? Czyli po prostu, że koła ci na śliskiej nawierzchni ci nie boksują.
A to jest chyba dopalanie filtra DPF.
Nie, nie, nie. To jest dodatkowy hamulec retarder.
Aha. I tu mamy jeszcze hamulec ręczny. I to i tak dalej, to ja już nie wiem. A może to sobie zostawimy. Mamy jeszcze sterownik SIM.
Fajny autobus, bardzo mi się podoba. Tu jeszcze jest coś takiego, taki przycisk do opuszczania tej szyby. Gdzie tak warczało. I możemy sobie podnieść. Teraz sobie wysiądziemy, otworzę sobie wszystkie drzwi. Wysiądziemy, a może się najpierw przejdziemy jeszcze w tym autobusie. Tak, tutaj. Tak tu wygląda, tu mamy. Zaraz zobaczymy sobie ten autobus cały. Tutaj mamy linię 104 na plac Jana Pawła II. Idziemy sobie, idziemy. Zobaczymy zaraz, ile mamy minut do odjazdu. I za 2 minuty mamy, czyli będziemy powoli już kończyć film. Tutaj wsiądziemy sobie. Ok. I zamkniemy drzwi. Ok, dobra, już będziemy kończyć. To na tyle będzie w tym odcinku, więc do zobaczenia.